Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.
Na wieki wieków. Amen.
Pokój i dobro.
Zawsze i wszędzie.
Tylko daję głos wierności.
Ja nie
Ja słowa.
Bogu niech będą dzięki. Pokój i dobro. Witam wszystkich bardzo serdecznie.
Przypomnę, czy pamiętam.
Witam przede wszystkim naszych gości.
Nie.
Tak, dla naszych gości. Tak.
Bardzo się cieszymy, że przyjechała do nas wspólnota z Kobylina i ta przyjaźń między naszymi wspólnotami, braterstwo się utrzymuje cały czas.
Ojcze, czy ojciec nie pamiętasz Kobylina? No, ojciec szedł tam gdzieś tam spacer, nie? Żeby nie. A to jest ojciec jest gwardia z 80 roku, nie z Kobylina.
To minęło wszystko.
No ja wiem, ja wiem.
Es war alles, es geht alles vorüber.
Ale ja zawsze wspominam ojca, że o 12, jak ojciec miał mszę, to tak ładnie ojciec śpiewał.
To jest jeszcze było.
Ale to już było.
Spotykamy się w roku 800-lecia Pieśni Słonecznej i świętujemy właśnie ten jubileusz, a jednocześnie kończy się karnawał, więc mamy nasze ostatki tercjarskie dzisiaj. I w programie przede wszystkim na początek ta część duchowa, czyli wysłuchamy konferencji, pomodlimy się, a później będziemy nasze wspólne śpiewanie, świętowanie i różne niespodzianki. Ze mną naszego chwal Pana, księżycu, co nocy oświetlasz cień, Twa światłość od Boga nam dana. Chwała Panu i Bogu. Cześć, chwała, cześć, chwała Panu i Bogu. O ziemio kochana mateczko ma, doliny też góry potoku. O siostro modlitwo, niech świeżość trwa, uwielbień pieśń tenże potoku. Powietrze, wietrzyki i ognia żar, wraz ze mną uwielbień podnieście gwar. Cześć, chwała, cześć, chwała Panu i Bogu. Cześć, chwała, cześć, chwała Panu i Bogu. Proszę bardzo.
Proszę bardzo. Jeszcze coś wygrywa. Dzieci nagrody są jeszcze ciekawsze, a to są tylko mega ciekawe. To już mamy. Tak?
Chłopca była tak. No, nie,
Malowanie kościoła. Numer 8.
Jest.
Przez siostrę Ziemię pochwaloną. Numer 9. Dziewiątka. Numer 22. Tak? Nie, nie, nie. Proszę. 28. Tu. O, fajnie. Dziewiątka. O, proszę bardzo. Dobrze. Numer 7. Numer 13. 13, proszę. Numer 34. Proszę bardzo. 32. Nie ma 32. To odkładamy. 18. To się trafiła dla dzieci. To jest...
Gdzie? O to numerek. Co tam?
Wyciągnij sobie numerek.
Pani
Ja zapisała.
A Do szóstkę.
30.
Wysławiony bądź, o Panie mój, we wszystkim, co stworzyłeś nam. Niech wielbią Cię płynące rzeki, jeziora, morza, cichy staw. Niech wielbi Cię kraj ziem daleki, zwierzęta, ryby, zieleń traw. Sławiony bądź, o Panie mój, we wszystkim, co stworzyłeś nam. Niech wielbią Cię skrzydlate ptaki, to bracia, siostry, dachy ląd. Niech wielbią Cię kwiatuszki maki, rumianek, mięta, słój i łąk. Sławiony bądź, o Panie mój, we wszystkim, co stworzyłeś nam. Najwyższy Ojcze, wieczny Boże, Tyś dla nas stworzył cały świat. Wielbimy Cię dziś raz w pokorze, w miłości świętej siostra, brat. Sławiony bądź, o Panie mój, we wszystkim, co stworzyłeś nam.
Jeszcze dla wspólnoty z Kobylina, dla całej wspólnoty mamy dla Was świecę jubileuszową. 800-lecia. Proszę bardzo. Wschowa też dostała taką samą, więc nie możecie się zgodzić. Gdzie? Cieszyć się rokiem jubileuszowym. Tak. Podwójnym jubileuszem.